To teraz cię zaskoczę. Każde dziecko ma istotę fantastyczną.
No hej.
Kim ty jesteś?
Jak to kim? Ifem. Kojarzysz? Istota fantastyczna If. Mów mi Blue.
Blue i fioletowy?
Nie ma to sensu, nie?
Nasze dzieci zapomniały o nas.
Jest więcej takich jak wy?
Nie ma!
Jest!
Kiedy dziecko dorasta, istoty muszą szukać zastępstwa.
Każdego wam wyśledzę! Każdego mówię!
Nie strasz!
Już wkrótce.
Chcę poznać resztę ifów.
Cześć!
Czasami jak się zdenerwuję, to... O właśnie.
Może lepiej nie patrz mu w oko.
Tak? A w które?
Już ty doskonale wiesz, w które.
Mogę jakoś pomóc?
Możesz ocalić nas wszystkich. Zostałaś wybrana.
Aby pomóc przyjaciołom,
Po raz ostatni cię proszę, włóż spodnie i przestań straszyć kolegów.
trzeba uruchomić wyobraźnię.
Dobra, nie ma czasu.
Totalnie się cieszę, wiesz?
Czyli będziemy pracować razem?
No, ja bym jeszcze tak nie wybiegał myślami.
Kif!
Co za dzieciak wymyśla niewidzialnego Ifa?
Istoty fantastyczne.
Matka mu mówiła, że żelki źle robią na brzuch, a ja byłam zdania, że... Ojej, to ja?
Aż tutaj doleciało.
No, rozklejam się, no.
Powiew dżemu.
Wkrótce w kinach.